Cześć, tu Madzia, witajcie w grze Yes Your Grace, czyli tak wasza wysokość. Tak, w grze, słuchajcie, wcielamy się w króla i władamy królestwem. I wiadomo, jak to w królestwie nie zawsze będzie kolorowo, będą trudne wybory, trudne decyzje, bo gra właśnie opiera się na wyborach. I ogólnie grę kojarzę od Staszka, powiedzmy, że ja ją oglądałam, ale nie pamiętam do końca, co, co tam, jakie decyzje się wybiera i jak one przebiegają, więc będę tak jakby z własnej strony to poznawała. Więc dobra, zacznijmy. Nowa gra. Yes Your Grace to gra z trudnymi wyborami. Jako król nie będziesz w stanie zaspokoić wszystkich potrzeb swoich poddanych. Niektórzy będą mieli niecne zamiary, a innym razem życie stanie ci na przeszkodzie. Wystarczy, jeśli będziesz mieć wystarczającą ilość zasobów na koniec każdego tygodnia. Tak, wasza wysokość. No, a ja ze swojej strony zapraszam was na G dwa, link macie w opisie filmu. Grafika, słuchajcie, może nie jest powalająca, ale sam gameplay, powiedzmy, to wynagradza. E, kliknij w petenta, aby go wezwać. Audrey. Dobrze, pani Audrey.
Oya.
Już czas, wasza wysokość. Kliknij na tron, aby wstać.
Oi.
Lepiej założę koronę. Rozumiem, że to jest korona, tak? E, przeglądaj pomieszczenia, aby znaleźć interesujące lub przydatne przedmioty. Korona. W lewym dolnym rogu możesz znaleźć swój ekwipunek. Wybierz przedmiot do interakcji z nim.
Kaboa.
Korona króla Davern.
U.
Robi się trochę zardzewiała. O, załóż. Możesz opuścić dowolne pomieszczenie, podchodząc do krawędzi ekranu lub wybierając drzwi. O, o! Ogólnie zamek mi się strasznie kojarzy z zamkiem w Malborku. Nie wiem, czy było to inspirowane. Ogólnie wśród twórców gry, z tego co kojarzę i słyszałam, jest dwóch Polaków, więc może i tym się inspirowali. To jest mapa twojego zamku. Kliknij na mur zamku, aby się tam dostać. Że tu, sala tronowa. Mury zamku, dobrze.
Oi oi.
Wasza wysokość?
Do.
Dezerter! Znaleziono go ukrywającego się w szopie. Szopa? Dlaczego miałbyś to robić, Sobik? Jest ich zbyt wiele. Nie mamy szans na wygraną. Jeśli go wypuścisz, reszta może podążyć jego śladem. Nasza armia jest jednak niewielka. Potrzebujemy każdych rąk zdolnych do trzymania miecza, wasza wysokość. A... Nie no, zabijać go tak na starcie nie będę. Ja w sumie nie wiem, jakim ja chcę być królem. E, ala królową, powiedzmy. E, e... Dobra, oszczędźmy go na razie. Może reszta nie weźmie z niego przykładu. Z odwagą pokonamy wroga bez względu na szansę. Wypuść go, generale.
Da.
Idź i walcz za Davern. Dziękuję, wasza wysokość. Dobra, nara. Tutaj wasza wysokość.
Że w drzwi, tak? Nie no, poddawać się nie będziemy. A może jakaś przemowa. Moi bracia, staliśmy razem w obliczu najcięższych czasów. Udowodniliśmy naszą siłę w wielu bitwach. Dzisiaj udowodnimy to jeszcze raz. Moi dzielni żołnierze, czas stanąć do walki o wszystko, co kochacie. Za Davern! Szkoda, że nie możemy sami nazwać, słuchajcie, naszego królestwa. Yes, Your Grace. Ogólnie rok wcześniej. Gra, słuchajcie, jest dość podobna do tego, do Paper Please, czy do Beholdera, bowiem zapisuje się po całym teoretycznie tygodniu. Bo to jest chyba tydzień, nie dzień. Tak mi się wydaje, że tydzień. Trzy, dwa, jeden. Okej, szukam. Lorsulia, Aurelea i... I... Jeszcze dziś... I to są kwiaty. Te róże sprawiają, że to miejsce niesamowicie pachnie. To bardzo uspokajające. Nic dziwnego, że nasze dziewczyny lubią tu spędzać czas.
Nikanas.
Znalazłeś mnie. Dobra robota, ojcze. Sorry, to ty się chowałaś, że się zapytam. No i jeszcze tak nadmienię, że odcinki będą dwa razy w tygodniu yy, i chciałabym, żeby one były po około pół godziny. Podejrzewam, że niekiedy dni mogą być troszkę dłuższe, więc jakoś to będziemy dzielić. Zobaczymy jeszcze. No weź, Lorsulia, nieczęsto możemy to robić. Mówiłam ci, nie chcę się w to bawić. Nie jesteś na to za stary? Lorsulia, nie tak rozmawia się z ojcem. Lorsulia ma kij w błocie zamiast mózgu. Zamknij się, Asalia, widzimy cię z daleka. Dobrze, jeszcze coś mogę? Po prostu daj mi spokój. Dobra, powiedzmy, to, to, to są jego córki, a bodajże to może być jego żona, bo też ma koronę. No, powiedzmy, że to jest nastolatka, no to muchy w nosie ma. Aurela y, lubiła tu siedzieć i robić na drutach. Teraz ma więcej spokoju w naszej sypialni. Aurela. Och, wiesz, że nie pogrywam z tobą, kochanie. No, to czyli żona. W końcu wyszło słońce, pozwól mi się nim cieszyć. Dobrze. To Asalia. Mam cię. <laughs> Boże, trzeba było się nie obrażyć. Trzeba było nie obrażyć twojej siostry zza krzaków. Ona zawsze musi wszystko zepsuć. Jest taka dumna, że nie mogła nawet znaleźć miejsca do schowania się. Wcale nie próbowałam się ukryć, nie chcę grać. Następnym razem, gdy nie będziesz chciała grać, może spróbuj napisać oficjalne ogłoszenie. A nie, czekaj, ty nie umiesz pisać. Oczywiście, że umiem, głupku. Skończcie to obie.
Dobra, się fochła se poszła, tyle spokoju będzie. O, pęknięcie. Pęknięcie w chodniku. Musimy to naprawić któregoś dnia. Dobrze, czy tu jeszcze coś jest? Kwiaty macalimy. Żonę też. Z tobą coś mogę? Lorsuria to pieróg. Okej. Czy tu coś jeszcze jest? Chyba tu już nic więcej nie ma. Ja na siebie jak kliknę, to nic. Dobra. Zostanę tu póki mogę. No ale co ja tu jeszcze mogę? Jeszcze coś z żoną? Pozwól mi się cieszyć słońcem, Eryk. O, widzicie, nasz król nazywa się Eryk. Dobrze, podejdź gdzieś tu, czy tutaj... Nie, tu są tylko drzwi. Kwiaty były. Czy jeszcze tu coś jest? Chyba nie, dobra, wyłaź. Mówię, wyłaź. No dlaczego nie? Co byś chciał jeszcze z Asalią? No, Asalia też nic nie ma. Widzicie, my tutaj musimy też dobrze wszystko przeszukiwać, żeby, no... Chyba że w kwiatach coś jeszcze jest.
Bajka.
No dziewczyny lubią spędzać czas. No to to już było. Ale ja chciałam na siebie kliknąć. A tak w kwiaty dalej klikam. A czy ja mogę sobie... Ale ja chciałam siąść na tej ławce, odpocząć. To już wiemy, że ona pieróg. Czy jak ja na przykład...
Boja.
No dobrze, musimy to naprawić. A, patrzcie, tu jest jeszcze Cedani. Jeszcze nasza trzecia córa się nam tu schowała. Tu się schowałaś. Nie. Ale widzicie, najlepiej się schowała. Tak dobrze mi szło. Oszukiwałeś. Albo, albo zerknąłeś. Domagam się kolejnej próby. Jak oficjalnie, hach, może następnym razem Cedani. O, o, już, już jakiś księciu przyszedł. Wybacz mi, wasza wysokość. Nie chcę przeszkadzać, ale twoi poddani wkrótce przybędą. W porządku, wystarczy gier. Gier. Tron czeka. No widzicie, ja tutaj o... Niby gram, o, grewno tydzień pierwszy. Niby gram, a władam sobie, więc i tak obowiązki swoje spełniam. Petenci za chwilę y, ustawią się w kolejce, wasza wysokość. Naprawdę musimy skrócić godzinę odwiedzin. Tak, też się zgadzam. Dobra, mamy... O, żona do nas przyszła. To co, w ogrodzie z tobą stałem, nie mogłaś wtedy sobie porozmawiać ze mną? O Bożeż ty mój, dobra, archiwa, co jest z archiwa? Mamy, patrzcie, wątki główne, potrzebujemy ludzi, to jest e, rodzina. Lorsuja, najstarsza z córek Eryka, jest mądra, uprzejma i szybko uczy się na błędach, ma trzynaście lat. Mówiłam, że nastolatka i narwana? No. A Salia, środkowa córka Eryka. Salia jest pełna przygód i zabawy i nie dba o to, co myślą o niej inni. Cedani, najmłodsza córka Eryka, obserwuje siostry i szybko się uczy, często naśladując ich zachowania. Aurelea, królowa Davern, żona Eryka i matka ich trzech córek, zawsze chętnie doradza królowej w ważnych sprawach. O, i macie, mam zrealizowane wpisy, tego nie ma. A to, że detale. Dobrze, co mamy w opcjach? W opcjach jest tylko to. No tak jak e, mówiłam, że jak się... O... Dalsza zgoda naszego królestwa. Jak się będzie kończyło e, ten tydzień cały, to wtedy się dopiero gra nam zapisuje. Dobra, żono, co ty chcesz? Czy możesz iść porozmawiać z Lorsulią, mój drogi? Próbowałam z nią rozmawiać, ale ona po prostu się nie odzywa. Nie wiem, co w nią wstąpiło ostatnio. Może na ciebie otworzy się bardziej. Prawdopodobnie błąka się po murach zamku. Oczywiście najsłodsza. Nara. Dobra, tutaj mamy ogólnie złoto, zasoby, to są chyba nasi żołnierze, a to jest ogólnie zadowolenie. I mamy jednego gołębia. Jeszcze z gołębiem chyba coś będzie, będą nas uczyć, o co chodzi z gołębiem. Strażnik lochów. Wasza wysokość, przynoszę złe wieści. Ostatnie deszcze przemoczyły nasze dachy. Dach spiżarni się zawalił. Jak również niektóre ściany naszych lochów. Obecnie dostępna jest tylko jedna cela. Naprawdę, powinniśmy naprawić te rzeczy, zanim będzie gorzej. W przeciwnym razie będziemy tracić zapasy. Wymagane naprawy zobaczysz w tygodniowym podsumowaniu pod koniec tygodnia. Dziękuję. Kiedy spotykasz ludzi i rozmawiasz z petentami, twój doradca odnotowuje spotkania w swoich archiwach. A, czyli ten, ten tutaj. E, Audrey cały. Możesz zobaczyć wszystkie wpisy, klikając archiwa. No to tak, to to co mówiłam. Uszkodzenia po powodziach mamy, nie? Dobra, to tym się potem zajmiemy. Wieśniak. Wasza wysokość, zbliża się ślub mojej córki. Gratulacje! Ale jest mały problem. Nie mamy wystarczającej ilości złota ani zapasu, aby zrobić godną ucztę. Co teściowie mojej córki pomyślą o naszej rodzinie? Chcemy zatrudnić zespół, kupić trochę tego wymyślonego wina na rynku. Potrzebowalibyśmy pięć, tylko pięć złota i pięć zasobów. Eee, ja ogólnie prywatnie to twierdzę, że śluby, to znaczy śluby są spoko, ale wesela to jest marnotrawstwo kasy, no. Ale no też, no... A. Dobra, w tym wypadku damy. Na razie bądźmy dobrym królem, zobaczymy. Nie może być małżeństwa bez muzyki i czegoś, co uśmierzy pragnienie. O tak, pragnienie jest najgorsze. Pokażemy tym wieśniakom, jak wygląda prawdziwa uczta. No, właśnie. Więc e, wieśniaki niech się ten... I tutaj chyba nam o jedno wzrosło, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. A, gdzie to jest? Zrealiz- o, pomoc przy weselu. Wieśniak poprosił o złoto i zapasy na ślub swojej córki. Eryk postanowił pomóc ludziom w przygotowaniach do ślubu. Powiem wam, że to będzie ciężka seria do nagrywania pod względem gadania, bo mi się buzia praktycznie nie zamyka. Dobra, mamy jeszcze ostatniego wieśniaka na dziś. Wasza wysokość, przybywam tutaj reprezentując moją wioskę. Chcemy prosić o siedem złota, które pomoże nam zebrać narzędzia i zasoby potrzebne do zbudowania gospody. Naprawdę moglibyśmy skorzystać z nowego miejsca do odpoczynku po długim dniu pracy. A jaka moja korzyść z tego? Dobra, no z wesela też nie miałam żadnej korzyści, tak? Prócz zadowolenia. Um. Chociaż z drugiej strony może potem udałoby się zainwestować jakoś to, że wiecie, od sprzedanych trunków trochę kasy czy coś. Dobra, powiedzmy, że to pi- pierwszy tydzień jeszcze się nie znamy. Zróbmy tą gospodę. O, i znowu kolejne zadowolenie. Och, na pewno to zrobimy. Dziękuję, wasza wysokość. E, a to co za nadprogramowy człek?
Potwory! Zwierzęta ubrane na czarno przybyli w nocy. Nic nie widzieliśmy, nic nie słyszeliśmy, aż się pojawili. Zaatakowali wioskę. Słyszeliśmy okropne krzyki zabitych. Wasza wysokość, błagam was! Musisz wysłać swoich ludzi, sprawdzić, co się stało. Znajdź odpowiedzialnych. No, że za to nic nie płacę, to... to... Ewentualnie powiedz mi więcej. Kim oni są? Jasne, czerwone głowy, krótkie, ale ostre kły. Setki ich, błyszczące metalowe szpony. Nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy. Dobra, mój agent pójdzie i zobaczy. Generał powinien z łatwością poradzić sobie z tymi bandytami. Dziękuję, wasza wysokość. Dobra, nasz generał poszedł sobie na tydzień. Kliknij świecący kwiat, aby przejść do następnego tygodnia, kiedy będziesz gotowy. Czasami będziesz musiał zobaczyć się z członkami rodziny, zanim będziesz mógł pójść dalej. No, no to właśnie e, ta żonka nam mówiła, że my mamy z Asalią? O, żeż ty mój, rodzina, nie rodzina. Zrealizowane. To są potwory. To powodzie. To ta mi kazała. Dobra, nie mam. Z którąś tam z córek mam pogadać. Dobrze. Okno. Rzeka przyciąga tu wiele dzikich zwierząt. Cieszy mnie dźwięk ptaków śpiewających każdego ranka. Mnie też strasznie cieszyło, jak kiedyś wynajmowałam pokój, a obok był ten, taki domek i tam kobieta trzymała kurę. I zawsze o czwartej nad ranem mnie kogut budził. Byłam przeszczęśliwa z takich ptaszków. Dobra, wstawaj, panie z tronu. Andrzej, co ty mi powiesz? Jak mogę pomóc, wasza wysokość? Opowiedz mi o naszym królestwie. Czego chciałbyś się dowiedzieć, wasza wysokość? Co to jest taks? Zasoby. Musimy kontrolować cztery zasoby, aby nasze królestwo działało sprawnie. Złoto, zapasy, wojsko i zadowolenie ludu. No to czyli to wszystko mamy. Musimy rozdać złoto i zapasy naszym poddanym, prosząc o pomoc. Jeśli będą szczęśliwi, zadowolenie ludu wzrośnie. Silne królestwo potrzebuje dużej armii. Aby zdobyć więcej żołnierzy, musimy zawrzeć sojusze z sąsiednimi lordami i królami. Zasoby i złoto możemy zdobywać poprzez podatki, a także dzięki sojuszom z lordami. E, dobra, to wszystko. Zmień temat, nie chcę już. To wszystko. E, nie chcę już z tobą gadać. Czekajcie, bo ja żyrandol chciałam zobaczyć. Ten żyrandol jest stary i zardzewiały. Mam nadzieję, że nie spadnie mi to na głowę. Również. Te miecze wyglądają dość ostre, ale mają około tysiąca lat. Mhm. Flagę już widzieliśmy. Roślina. Aurelia przekonała mnie, bym miał kilka roślin. To sprawia, że miejsce wydaje się bardziej przytulne. Nie jestem pewien, czy to dobrze, czy źle. Dobrze, ja w Simsach też zawsze dużo roślin stawiam, bo tak ładnie. Dobra, idziemy, idziemy poszukać naszej żony. O, widzicie, tutaj mamy takie zaznaczniki, więc to wychodzi, że to są miejsca, o których dzisiaj tak. Niebieskie ikony wskazują rzeczy ważne do zrobienia, zielone ikony pokazują op- opcjonalne rozmowy. No to ważne jest tutaj, bo te mury nam się walą, tak? O to chyba, tak? Mur. Ten mur y, ma chronić nasz zamek. Naprawdę powinniśmy to naprawić. Ta brama wygląda na bardzo starą. Każdy, kto ma jakąś siłę, prawdopodobnie po prostu się przez nią przebije.
Ten stary kawałek tkaniny zakrywa dziurę w dachu. Dobra, miecze to my miecze widzieli. Chyba na górę musimy wejść, może tam jest tam nasz generał. A już on poszedł te potwory bić, to ja tam nie wiem. O, co? Kotek! Kotecek. Dusty. A Dusty nie był w tym? Stranger Things? O, można kotka miziać! Ojo, ja chcę miziać kotka. Miziu, miziu. I patrzcie, jak na kotka najedziecie. No miał, miał. Robi się różowa strzałeczka. Fajne. Miał. Może go tak miziać w nieskończoność? Pff, co to za smród? Czy to ty, Dusty?
U
<laughs> Cóż, to nie byłem ja. O, dostałam achievement za głaskanie kotka. Dobra, masz, miznę cię jeszcze raz, tylko mnie potem nie oprychaj. Lorsulia. Nie wiem, z którą mieliśmy gadać w sumie. Och, to ty.
Tabo
Chcesz porozmawiać o tym, co wydarzyło się w ogrodach? Nie. Nic mi nie jest, ojcze.
Ibabo
Dlaczego ze mną nie porozmawiasz? Wszystko jest w porządku. Nie masz nic do zrobienia?
Kaboboy
Kiedyś znajdowałaś najlepsze kryjówki, pamiętasz? Może nie mam już pięciu lat?
Uba Taibo
Nie wiem, gdzie twoja siostra nauczyła się być taka nieuprzejma. Hmm.
Oya
Zostawię cię z tym. Pewnie.
Kabowa
Szare góry, góry. Luli je kocha. Kto to jest Luli?
We bai
Mamy yy, szczęście, że mamy tak piękny krajobraz.
Koiwa
Pola. Te pola były kiedyś pokryte lasami. Nasze rolnictwo kwitnie. Dobra, no to co? To my sobie chyba wychodzimy z tego interesu, nie? No nie ma tutaj gościa, z któremu kazałabym to naprawić. Może później, słuchajcie, będzie a, z tym tym, z naprawianiem. Dobra, to pogadaliśmy, lochy. To do ogrodu wrócimy później, bo już byliśmy, w lochach nas nie było. O! Cholera, jest gorzej niż myślałem.
Uda
Ostatnie ulewy zniszczyły wiele budynków, wasza wysokość. Choć wciąż mamy miejsca dla więźniów, powinniśmy skupić się na budynkach, które wymagają więcej uwagi.
Uda
Skryba napisał mi listę rzeczy, które trzeba naprawić. Zobaczysz je w tygodniowym podsumowaniu, wasza wysokość. Dobrze. Wygląda na to, że będzie kosztownie. Tak. Dobrze.
Heiba
Strażnik lochów. Czy mogę służyć, wasza wysokość?
Uya
Zostań tak długo, jak chcesz, wasza wysokość. Dobra, tutaj... Lochy to syf. Nie chcę myśleć, co jeszcze tu rośnie. E, jest całkiem ładny. No, ładny grzyb. No dziękuję.
Bawa
Beczki. Te beczki są puste. Przechowywaliśmy w nich nasze wino. Dobrze, czy coś tu jeszcze jest? Łańcuchy nie mogę. Grzyba macałam.
Tebowa.
Cela. Wolałabym tam nie wchodzić. Co jeśli więcej ścian się zawali? Dobrze, tu jest jakiś wieśniak. Dobry Boże, to mógłbym być ja. Wasza wysokość, widzisz, co tu się stało? Gdybym był w tej drugiej celi, zostałbym zmiażdżony. To to znak! Bóg przebaczył moje grzechy. Będę służył potężniemu. Poświęcę swoje życie potrzebującym. Znaczy, jeśli mógłbym się stąd wydostać, proszę? No.
Dlaczego tu jesteś? Eee, wpadłem na kaczmarza na ulicy i nadepnąłem mu na palec? Jak śmiesz pleść takie kłamstwa? Zamówił galon piwa, wypił wszystko sam i nawet nie miał na to złota. Znam kaczmarza, był bardzo zdenerwowany. A, tak, chyba pamiętam. Wasza wysokość, zostałem oświecony. Nigdy więcej nie zrobię takiej głupiej rzeczy. Będę teraz służyć wyższemu celowi. Może mnie wypuścisz? A, a, no. No Bóg go pobłogosławił, tak? A. Wystarczy ci. Mam nadzieję, że zostałeś nauczką. Możesz odejść. Co? Naprawdę? Bogowie naprawdę mnie wybrali. Pójdę i rozpowszechnię ich mądrość. Dziękuję, wasza wysokość. Nasze ścieżki znów się skrzyżują. Czuję to. Wątek zakończony. Zobaczmy sobie ten wątek, co on tam nam powie. Wieśniak uwięziony w naszych lochach prawie został zabity przez zapadające się cele. Boska interwencja. Wieśniak wyraził skruchę z powodu swoich czynów. Król postanowił go uwolnić. A to jest właśnie fajne. W tamtych czasach, w jakichś średniowieczach yy, to przychodziło, że o, ja biedny, ja już więcej nie zrobię, wybacz. I przeszło. No, dobra, z tym już gadaliśmy. Czy coś tu jeszcze jest? Okno. Loch jest bardzo ciemny i wilgotny. Nie chciałbym tu zostać dłużej niż minutę. No to dobra, no to chyba co? No to chyba sio. Idziemy do ogrodów. Jest Asalia. Czy jeszcze coś jest? Tu chyba tylko Asalia została, nie? Tak, ojcze? Czy możesz mi wyjaśnić walkę w ogrodach? Co się z wami dzieje? Ty i Lorsulia byłyście najlepszymi przyjaciół... przyjaciółmi. No dobra. Ogólnie są błędy w tłumaczeniach, ale mniejsze. Nie zwracajmy na to uwagi. Masz na myśli, dlaczego Lorsulia zachowuje się jak duże dziecko? Właśnie o to mi chodzi. Jest denerwująca i tyle. Musicie przestać ze sobą walczyć. Obrażanie twojej siostry nie poprawi sytuacji. Z czasem będzie tylko coraz bardziej zawzięta. Aha, ale to przy niej takie trudne. Ech, przepraszam, ojcze, już nie będę. Uważaj na siebie. Bądź grzeczna, Asalia. Zawsze jestem. Jasne, jasne, już to widzę. Dobra, tutaj to pęknięcie mnie mm, intryguje. O, ale widzicie, po uwolnieniu tego gostka chyba jeszcze dostaliśmy tutaj te te. Dobra, ale ja tak, ja bym chciała wrócić po pierwsze do sali tronowej, bo... Gdzie ja tu przed chwilą miałam pióra? Pióra. Te gołębie zawsze znoszą kupę e, brudu do sali tronowej. E, tak, bo macie, mamy jednego gołębia. Ja nie pamiętam, jak się wysyłało te gołębie. A tak myślałam, żeby coś wysłać, ale widocznie, no nie do końca nam to pyknie. E, dobrze, wyjdź. Ja chcę zobaczyć w takim razie, czy ja jeszcze gdzieś coś mogę tu zwiedzić. Tutaj te pola nasze, co widzieliśmy. Nie, no to chyba tylko to możemy, nie? No w lochach byliśmy, tu załatwiliśmy, kotka wymizialiśmy. Jak będę pamiętać, to co odcinek kotka będę miziać. Dobra, i możemy zrobić to, czyli to jest zakończenie tygodnia.
Aby kupić lepsze, y, ulepszenie, wystarczy kliknąć przycisk z nazwą ulepszenia, a jego koszt zostanie dodany do podsumowania. Dobrze. Co to jest, co to zniszczony teatr? Halo, bo ja nie wiem. Aktualne zasoby dwadzieścia. Tutaj nam... O, podatki. Mogę po, po, aha, bo tu możemy to naprawić. Napraw dach, napraw strach, otrzymasz dwa złote tygodniowo. O, czyli będzie już dodatek. Usuwa karę za zawale... zadowolenie ze skarbca? Nie rozumiem. Naprawdę, królicze łobuzy okradły nas ze wszystkich zapasów, które tak hojnie nam dawałeś. To są ulepszenia. Ho, czyli tak, na razie jak dodamy sobie to, to nam zostanie osiem złota. A, ale z drugiej strony nie będzie nam zabierało, słuchajcie, zasobu. A jak jeszcze... Hmm, bo z drugiej strony to by było dobrze zrobić, naprawić stragan. Ale patrzcie, możemy naprawić stragan i zrobić to. I wyjdziemy prawie, że na równo. I tu przyjdzie nam dwa złota tygodniowo. Tylko z drugiej strony, jak znowu mi ktoś tu przyjdzie i powie, że tak, bo ja chcę y, ten... Y, ja chcę wesele córce robić, dać złota siedem, no to my tak średnio będziemy z tym stali, nie? Ale dobra. Usuwa karę za zadowolenie ze skarbca. To, to jest chyba zadowolenie ze skarbca, że nie wydaliśmy kasy i będzie nam to ciągle spadało. O, no nic, to wiecie co, ja bym to zostawiła ta, w ten sposób. Tak mi się wydaje. I że to będzie dobra. Dobra, dobra, zapisz i kontynuuj. Grewno tydzień drugi. Dobrze, przeżyliśmy pierwszy tydzień, słuchajcie. Dobra, mamy tutaj... O, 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 ile petentów. Was dzisiaj tu nie pogrzało za bardzo. Archiwa. Czy nam się tutaj coś zmieniło? Tutaj o dziewczynach jest to, co było. Pomoc przy weselu. Tutaj bo ten, interweniowaliśmy. Tu wes- wspieramy złotem potwory. To jest nieskończone z tymi potworami, nie? Dobra. E...
Obai.
Andrii, jak mogę pomóc? Jeszcze wiecie co? Niech nam opowie o królestwie już do końca. Bo tego wszystkiego nie przeklikałam, bo mi się do córki śpieszyło. Czego chciałbyś się dowiedzieć? Taks. Co to jest taks? Wioski w naszym królestwie płacą podatki. Zadowoleni ludzie chętnie płacą podatki, a urażeni zrobią wszystko, co w ich mocy, żeby je obejść, co spowoduje dla nas mniejsze dochody. Dlatego musimy dbać o to, by ludzie byli zadowoleni, aby utrzymać dobry przepływ złota. Petenci. Wieśniacy, kupcy, rycerze, cudzoziemcy, a nawet lordowie. O, ten tak na bogato wygląda, nie? No zobaczymy. Wszyscy mają problemy i będą szukać pomocy u swego króla. Możemy wykorzystać nasze zasoby lub agentów, aby pomóc potrzebującym, ale musimy być ostrożni. Niektórzy mogą przychodzić ze złośliwymi intencjami, więc powinniśmy dokładnie rozważyć, kto naprawdę jest w potrzebie, wasza wysokość. Eee, zasoby już pytaliśmy, nie?
Baba wo. Ba ba
Tak, cztery zasoby to było, dobra, zmień temat.
Iba.
Oczywiście. E, to już wszystko. Dobrze, ja z tym gołębiem dalej nie pamiętam. No tutaj to są pióra. Tu się nic więcej... O! Gdzie ty, gdzie? Lorsulia do mnie przyszła? Czego ty tam chciałaś? Radowiański żołnierz. Mi tu przed... O! Lord Eton. Tutaj z tyłu jakiś stoi. Tu jest wieśniak. Sporo tych petentów będziemy mieć. Ale wiecie co? Dzisiejszy odcinek będzie taki krótszy, bo to jest taki wprowadzający. Więc e, myślę, że na tym sobie zakończymy. Dajcie znać w komentarzach, jak wam gra się podoba. E, jakim królem powinnam być? Dobrym, złym? Ja w sumie nie wiem, no chcę, żeby było dobrze, tak? No z tego co pamiętam, będziemy mieli wypowiedzianą wojnę, więc e, też do tej wojny trzeba byłoby się dobrze przygotować. No zobaczymy, jak nam to pójdzie. Nie wiem, czy też dobrze zrobiłam, że tyle złota na start wydałam. Tutaj ten, ten, nie wiem, czy ten generał już wrócił po tym jednym tygodniu, czy on wraca już na drugi tydzień, czy na trzeci. Nie wiem, zobaczymy w takim razie. Dobrze, kochani, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.